Niebezpieczeństwo, o czym każdy wiedzieć powinien, czai się wszędzie, a wróg nigdy nie śpi. Sądząc z zachowania miejskich urzędników, te zimnowojenne przestrogi są im równie bliskie, co zdrowie mieszkańców. Dlatego, aby je chronić, postanowili ich przed jednym z wrogów ostrzec. Zwłaszcza że to przeciwnik podstępny, czyhający tam, gdzie w upalne dni o potencjalne ofiary najłatwiej.
Ponieważ w fontannie woda jest w obiegu zamkniętym, może być zanieczyszczona przez różnego rodzaju zwierzęta, mogą tam rozwinąć się różne drobnoustroje, które mogą być niebezpieczne, szczególnie dla dzieci. Dlatego postanowiliśmy mieszkańców ostrzec, stąd ten apel na naszej stronie internetowej.
W starciu z obywatelską potrzebą ochłody gorąca odezwa urzędników zdziałała niewiele. A to źle, gdyż bakteria, której dotyczy, może przebierać w amatorach oferowanej przez fontanny wilgoci, czując się zresztą jak u nas w domu.
Stagnant water, such as that found in hot water tanks, cooling towers, large air conditioning systems, and whirlpool spas.
W końcu na imię ma Legionella.
To jest bakteria, która dobrze się miewa w zbiornikach wodnych, naturalnych, sztucznych, w sieciach kanalizacyjnych, wszędzie tam, gdzie są urządzenia, gdzie jest woda, czyli wszystkie urządzenia chłod-, chłodzące, nawilżacze i tak dalej. I tylko w środowisku wodnym, również w glebie, która jest wilgotna, sobie bytuje.
Podobnie jak ongiś stonkę, legionellę zrzucili na nas podstępni Jankesi.
This film is an introduction to sampling cooling towers, hot and cold domestic water systems and spa pools based on the techniques shown in detail in Film two.
Zjawiła się u nich w połowie lat siedemdziesiątych, przypuszczając szturm na uczestników konwentu Legionu Amerykańskiego, zorganizowanego w rocznicę podpisania Deklaracji Niepodległości.
Remember, do not put yourself at risk during sampling, either from pools or from working in confined spaces.
Stąd też media ochrzciły to zakażenie chorobą legionistów. Co ciekawe i groźne zarazem, aby ją złapać, wcale nie trzeba taplać się w wodzie.
Aerozol jest nośnikiem drobnoustroju i, i wystarczy go wdychać albo siedzieć gdzieś w pobliżu, to jest taki miły chłodek. I, i, i sobie powdychać troszkę i, i można, można oczywiście się zarazić tą chorobą. Oczywiście zależy to od odporności organizmu, od wieku.
Najbardziej narażone są dzieci oraz seniorzy. Pocieszający jest fakt, że legionellozą nie można zarazić się od człowieka. Dobre i to, bo jej pałeczki potrafią być dokuczliwe.
Najczęściej spotykaną jest ta postać płucna, gdzie są objawy ze strony przewodu układu oddechowego, zapalenie płuc, wysoka temperatura. Mogą pojawić się objawy ze strony przewodu pokarmowego również, ale nie muszą.
Jak wynika z danych sanepidu, w Legionowie legionella zaatakowała dotąd tylko raz. Nie miało to jednak związku z miejskimi fontannami ani siecią wodociągową. Tak czy inaczej, lepiej uważać. Co się tyczy ratuszowego apelu, jego ignorowanie żadnymi sankcjami mieszkańcom nie grozi, w przeciwieństwie do spotkania z nieszczęsną legionellą.
Nazwa bakterii jest dosyć dla legionowian niefortunna. No nie jest to ani powód do dumy, ani sposób na promocję, którego na pewno nie będziemy wykorzystywać do kojarzenia z naszym miastem.
Pozostaje więc trzymać kciuki, aby legionella o promocję Legionowa nie zadbała sama, pomimo mikroskopijnych rozmiarów stać ją przecież na wiele.
Legionella undergo a developmental change, become motile, and exit the host.